Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku po kolejnej dużej przerwie. No i tak, znalazłem dobrą grę. Tak, która jest związana z Pokemonami. Niektórzy mogą znać, niektórzy nie. Ale ten, o, no i w ogóle chcę e, podkreślić to, że jestem na innym koncie, bo na tamtym ja już e, grałem przynajmniej z godzinę i tak jakby dużo by pominęło. Więc ja będę robić na innym. Świeżo, no może no nie aż tak świeżo, ale no yy, na nim w ogóle nie gram. Aż tak. Więc tak. Ym, e, tutaj miałem tutorial taki szybki, rozpoznawczy, e, dwie, dwie walki i ogólnie mam tutaj znaleźć aż... No nie wiem ile w sumie dokładnie, a nie chwilę, to ja, ta, ja tam powinienem iść. Mamy tam znaleźć klucze. Tutaj jest to ogłoszenie. Ten, który znajdzie klucze, wygra wielką nagrodę. Mam nadzieję tylko, że naprawdę to nie będzie jakoś długo trwać, bo kiedy ja gram przynajmniej... A nie, w sumie jak to będzie dłużej grać, to będzie więcej może ciekawych rzeczy. Albo w ogóle znajdziemy te klucze i to nie będzie koniec. To byłoby w sumie też fajne. No ale okej, ale tutaj jest Route jeden i tutaj pokazuje, że mamy do Lakewood Town, co właśnie jest tam po dwóch routach, tak? Czyli tutaj w takich terenach, gdzie mogą być właśnie te te. No, może też tutaj ich ładnie po pominąć, jeśli się uda, ale nie, tutaj na odcinek zawalczymy sobie z nimi. Hmm. No. Te walki nie są jakoś super trudne. No tutaj się robi tak. A, no i tak, um, można tam sobie wybrać cztery T. Elektryczny, taki ten. Tak dokładniej to będzie iskra, będzie... Będzie małpa e, kamienna, wąż ognisty i tam wilk, czy tam piesek e, ten e, lodowaty. No, że tam, a okej. Okay. No i jak to pokażę, to po prostu znaczy, że to więcej zada. No proszę bardzo, na hita poleciało, więc nie trzeba się martwić.
Hmm. Nie wiem, coś za łatwo tutaj robią. No i tak, im większy level, to więcej H P i tam ataki. Można też ewoluować. O, i ważną rzecz, że właśnie dzięki im e, dzięki nim można więcej dostać expa. E, nie można uciec z walki. O, na przykład teraz mam walkę. Ja nie wiem, czy może być więcej, ale wiem na pewno, że jest jeden właśnie, jak się chodzi na takich specjalnych miejscach, jak przed chwilą jest ten. Teraz mogę sobie atakować, mogę sobie uciec, bo trzeba, albo, albo mogę użyć takiego czegoś, co będę mógł wtedy złapać, ale to nie wygląda, jakby to było dobre, więc no i to jest za mały level, więc ten. No, będzie level. O, proszę bardzo, tutaj jest na szybkość, e, e, ma magiczny defense, e, obronę i e, magiczny atak, po prostu atak i obrona, no i H P. Jakby, no to nie będzie od razu tak szybko szło, ale czy będzie się tam trochę grać, to będzie lepiej. No okej. Tutaj jest kolejna walka, ale moim zdaniem to już to zrobię samemu. O, i jeszcze ten. E, są kody. Jak pamiętam. Gdzieś były chyba. Tylko czy to tutaj było? Hmm. Pamiętam, że gdzieś tutaj musiały być kody. Hmm. Hmm, no ale to... Hmm. Nie wiem, czy ja gdzieś tutaj pominąłem? Special? Tak, to, to było tutaj. Ogólnie tak. E, ja teraz podam dwa kody, tak? Tylko takie po prostu co da co P C, a na następnym odcinku dopiero będą co dadzą hajs. No i ogólnie no mogą być już zużyte za niedługo, więc najlepiej odblokować teraz. No i Rosebag, ten dziesiąty level i tak fajnie na początek można mieć, więc użyjcie tych kodów. A nie, to, a następny to był... A, okej, nie. Chwilę.
O, i, i ten akurat jest bardzo mocny. Może i ma mniejszy le level jak ten, ale ogólnie jest o wiele silniejszy. A szczególnie później. No, mogę tak trochę zaspoilerować. Jest mega silny. Tak samo tego, którego wybrałem. Ale okej, no to do tego fajnie dadzą sobie ten. Można już mieć sobie taki składzik na początek. No. A, no i ten. No i... Więc szybko zrobię tam te, te routy i, i kiedy już będę na Lakewood. No okej. Tutaj, jak już wiem, to tutaj już powinien być chyba boss. No. O, jaka muza się odpaliła. Już zapomniałem, że taka była dobra. Okej, szybko tutaj można przeklikać. Tutaj już niestety, ale można przegrać nawet z tymi. I w ogóle naprawdę, Kitseniek jest taki słodziutki, ale no. Nie, nie mogę zabrać. Dopiero później będę mógł. Już tutaj jest się równy, tak? W tej walce. A i ogólnie tam mówiła, że jest nowa e, w jakimś tam klanie Shinobi. E, jest tam pierwszą dziewczyną i po prostu się z, e, no, pokazała i nie chce być wyrzucona, więc z nami walczy, e, żebyśmy nic, żebyśmy nic nie powiedzieli. Ale szybko tutaj jest pokonana. Łatwo było. Taki pierwszy boss. Hmm. Okej, no i tutaj się dostaje katanę, tak? No i, i ona jest dobra, znaczy daje pl- chwilę. Ja już zobaczę, ile ona daje. Chyba tutaj to tak, i artefakt. Tyle daje, więc to jest bardzo dobre. Najlepiej dać na, na nowych petach, tak? No, no nie, nie zawsze na najlepszych. No chyba że akurat jest jakiś problem i akurat najlepiej użyć właśnie no tego na, na, na lepszy, no ale no cóż, do tego. No ale okej, no na razie nie będę używać. Już jest pierwsza ta.
Znaczy no, a no tak. Już tutaj zapomniałem, jeszcze tutaj jest jedna ta. Więc za chwilę się widzimy. Heh, no hej. To taki był malutki wprowadzający. Niestety już, już trochę minęło, okazało się, że dłużej ten, więc e, w następnym odcinku to zrobię, okej? Taki oddzielny, to będzie takie na dwie części. Ale pamiętajcie, nigdy, przenigdy nie zapominajcie o tym. Dokładnie, dokładnie. Więc życzę mi- miłego dnia. Pa, pa!